Dzień dobry, dobry wieczór. W zasadzie no, ciężko podsumować spotkanie, jak się przegrywa tak wysoko, ale, ale postaram się powiedzieć coś mądrego. Z pozytywów myślę, że początek meczu wyglądał w naszym wykonaniu całkiem nieźle. Do dwunastej minuty stworzyliśmy cztery okazje. W moim odczuciu bardzo dogodne do zdobycia gola. Niestety nie potrafiliśmy, nie potrafiliśmy tego, tego zrobić i um, później straciliśmy to, co chcieliśmy mieć z tego meczu, czyli taką, taką większą kontrolę nad tym i, i, i zaczęliśmy tracić gole. No, druga połowa w naszym wykonaniu była tragiczna i nasza organizacja gry bardzo mi się nie podobała i e, myślę, że to taki dość duży falstart, zimny prysznic dla nas wszystkich e, przegrać w takich rozmiarach, ale nie tylko my przegraliśmy w tej kolejce, przegrały również inne zespoły. Dlatego rozgrywki Ekstraklasy no to, to nie jest sprint, to, to jest maraton, no a my dzisiaj się potknęliśmy na, na pierwszym kilometrze i to dość boleśnie. boleśnie. Duże gratulacje dla zespołu Radomiaka. Gram ja jako trener po raz trzeci z zespołem Radomiaka i po raz trzeci przegrywamy. Z pozytywów strzeliliśmy gola, to już jest, już jest coś, ale straciliśmy dzisiaj pięć, czego wcześniej nie zrobiliśmy, dlatego to jest, to jest bardzo, bardzo dla mnie, dla mnie bolesne. Jeśli chcemy o czymś myśleć na koniec sezonu, musimy grać zdecydowanie lepiej niż w dzisiejszym meczu, a w szczególności w drugiej połowie. Dziękuję.
Bartłomiej Jędrzejczak, Futbolowa Rebelia. Panie trenerze, bo wbrew pozorom nie zaczęliście tego meczu źle. Wydawało się, że byliście bardzo blisko do zdobycia jednej, drugiej bramki. Natomiast no, zwłaszcza ta druga połowa, no to no, Radomiak totalnie was zdominował i jakby pan miał jakieś takie może y, przemyślenia na gorąco, skąd właściwie taka postawa może Pogoni? Y, czy to były błędy indywidualne, czy to tutaj zawiodło może jakoś przygotowanie do meczu, ten mikrocykl treningowy, może jakieś błędy w, w samym okresie przygotowawczym, bo no dzisiaj dużo, dużo takich pytań nasuwa się na myśl, bo wiadomo, no mecz można wygrać, zremisować lub przegrać, natomiast no, też trudno mi sobie wyobrazić, że też jako sztab y, zakładaliście w ogóle, że, że może dojść do aż takiego mm, wysokiego wyniku.
Jakie jest pytanie, bo dość długo pan mówił, a nie zrozumiałem pytania uczciwie.
Co pana zdaniem dzisiaj zawiodło, że Pogoń tak dosyć mm, dotkliwie przegrała w Radomiu?
Okej. No, zawiedliśmy jako drużyna i nasza organizacja gry nie była dobra, szczególnie w drugiej połowie, tak jak pan podkreślił, bo, bo powtórzę to, co mówiłem, no do dwunastej minuty stworzyliśmy cztery sytuacje dogodne i, i myślę, że gdybyśmy to my zdobyli gola w tych sytuacjach, a te szanse ku temu były, no to pewnie byłoby nam łatwiej, aczkolwiek z taką organizacją, nawet po zdobyciu gola, mogło to by być trudne, ale tu bym szukał jak gdyby przyczyn, ale też przyczyny mogą być bardzo banalne. No my jesteśmy inną drużyną niż w poprzednim sezonie, nową drużyną. Dzisiaj trzech zawodników nowych zagrało od pierwszej minuty. Zadebiutował Maciek Wojciechowski, młody chłopak, Zagrał ponownie Kacper Kostorz, Janek Biegański. Są dość duże zmiany i myślałem, że w pierwszym meczu po tak dużych zmianach będziemy w stanie zagrać lepiej niż zagraliśmy dzisiaj, ale no, Ekstraklasa, Radomiak dzisiaj nas boleśnie zweryfikowało po prostu. Nie byliśmy w stanie przez dziewięćdziesiąt minut rywalizować na, na takim poziomie, jak zaczęliśmy mecz i to jest chyba taka e, główna moja odpowiedź na pana pytanie.
A czy Radomiak jakoś mocno czymś was zaskoczył?
Myślę, że nie, ale brzmi to dość głupio, skoro przegrywa się pięć do jednego. Myślę, że byliśmy całkiem nieźle przygotowani w kontekście analizy do tego, do tego meczu i to wejście w mecz w moim odczuciu trochę o tym, o tym świadczy. No ale też trzeba wspomnieć o, o, o pięknych golach zespołu Radomiaka. Fantastyczne uderzenie Grzesika. Myślę, że to, to, to uderzenie z lewej nogi. Z całą sympatią tego zawodnika, bo, bo uwielbiam jego oglądać, ale będzie trudne do powtórzenia. I tak, no, jeżeli spojrzymy na drugą połowę i, i, i te sytuacje, po których traciliśmy gola, no to wiele znajdziemy tam złych indywidualnych działań w bronieniu, ale też, też takich formacyjnych, które pozwoliły zespołowi Radom, Radomiaka te gole strzelać.
Dziękuję.
Dziękuję.
Tak, proszę.
Dziękuję. Panie trenerze, Pogoń dwadzieścia cztery info kropka p l. Ja tylko chciałem się zapytać, jaki był plan na ten mecz, co udało się, a czego nie udało się zrealizować w tym meczu i no, w czym Radomiak nas zaskoczył, bo jednak było coś, co spowodowało tę, tą olbrzymią różnicę, przynajmniej w bilansie bramkowym.
W wyniku. Chcieliśmy trzymać się przy piłce, chcieliśmy budować grę, mieliśmy, robiliśmy to w początkowej fazie meczu w zaplanowany sposób i, i wydaje mi się, że dość łatwo stworzyliśmy sytuację właśnie po tych zaplanowanych akcjach, ale no nie finalizowaliśmy ich i Radomiak bodajże po pierwszej albo po drugiej takiej sytuacji, chyba to był pierwszy strzał na bramkę po, po naszym blokowaniu niefortunnym, straciliśmy gola, no i to trochę, trochę otworzyło, otworzyło ten mecz. Trochę ta skuteczność na pewno zawiodła, no i to, co już mówiłem, zaczynamy drugą połowę po raz kolejny i tracimy gole po stałym fragmencie gry, gdzie każdy z zawodników ma przydzielone swoje zadania. Zobaczcie sobie tego gola, nie będę mówił kto, ale dla mnie zachowanie jest karygodne. Ja nie będę tego akceptował w moim zespole, bo mamy zadania i jeśli jest piłka martwa, jest stały fragment gry, to ja oczekuję od moich zawodników wykonywania zadań. Jeśli ktoś ich nie wykonuje, będzie miał problem, żeby w moim zespole grać. I w tak kuriozalny sposób tracić gole nie przystoi zespołowi, który chce e, chce grać o coś. Pozostałe gole również, bo wydaje mi się, że przy odrobinie większym zaangażowaniu można było uniknąć tych goli. Oczywiście zdarzyły się błędy indywidualne, ale też te formacyjne, o których mówiłem i, i, i szczególnie we własnym polu karnym i, i musimy zachowywać się lepiej, jeśli chcemy bronić skuteczniej.
Jeszcze chciałem się zapytać, ile czasu potrzeba na zgranie całego nowego zespołu, wliczając wszystkich przytransferowanych do Pogoni nowych zawodników? Orientacyjnie, jak pan sądzi, ile czasu to wymaga, by grać płynnie i, i skutecznie?
No, no, dzisiaj zagrał Fredrik Ulvestad na pozycji numer sześć, który jest po operacji od dwóch tygodni trenuje z zespołem. Zagrał Janek Biegański, zagrał Kacper Kostosz, który trenują od pięciu dni z zespołem. E, oczywiście ja miałem inne opcje, ale jak gdyby wierzę w tych zawodników innych również i trochę jesteśmy na, na, na początku, na, na, na budowaniu tego zespołu. Jest Kulu, który, jak wiecie, dostał ode mnie, powiększyła mu się rodzina, dostał więcej wolnego. Żeby była jasność, ja nie szukam usprawiedliwień, chcę tylko pokazać, w jakim momencie jesteśmy jako, jako drużyna i, i precyzyjnie pewnie nie odpowiem, ile tego czasu potrzeba. Mam nadzieję, że w ciągu tego tygodnia będziemy w stanie poprawić nasze działania na tyle, żeby móc skutecznie rywalizować w następnym spotkaniu. To są nowi zawodnicy, jak widzieliście, pokazali się z, w pewnych momentach z dobrej, z dobrej strony, no ale finalnie mm, myślę, że też nie mogą zaliczyć tego o, spotkania do udanych.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Szymon, proszę.
Szymon Janczyk, Weszło kropka com. Nie żałuje pan troszkę po czasie, że Borges zagrał na lewej obronie, a nie Koutris?
Gdybym wiedział przed meczem, że tak zagra, to by nie zagrał. To jest, to jest proste. Mam duże pretensje do całego zespołu, oczywiście o gole, ale do niego również o indywidualne zachowanie w bronieniu, bo, bo było słabe dzisiaj. Wyglądał całkiem nieźle w okresie przygotowawczym, dlatego, dlatego dostał, dostał szansę, ale no, po tym meczu będziemy podejmowali nowe decyzje wraz ze sztabem i zobaczymy, jaka będzie sytuacja w, w kolejnym spotkaniu.
A jak oceni pan sytuację kadrową Pogoni w tym momencie, bo więcej zawodników odeszło niż przyszło? Pan też mówił, że Ulvestad na przykład zagrał po dwóch tygodniach treningów, więc nie jesteście chyba optymalnie przygotowani do sezonu.
No nie, trochę już o tym opowiedziałem. Potrzebujemy chwilę. Myślałem, miałem nadzieję, w zasadzie to chyba jest bliżej prawdy, że, że będziemy w stanie dzisiaj rywalizować. No, okazało się, że nie, że tego czasu jest za mało. My nie skończyliśmy budowy kadry zespołu na ten sezon. Cały czas pracujemy nad tym i, i ja bardzo jestem tym zainteresowany, żeby ta kadra była mocniejsza i żeby była szeroka, żeby pojawiła się rywalizacja na większości pozycji w naszym zespole, ale staramy się to zrobić. No, ruszyła liga. Myślę, że musimy przyspieszyć naszymi działaniami, tak żeby ten początek ligi nie był nie był słaby. Dziękuję.
Jeżeli nie ma więcej pytań, to dziękujemy za udział w pierwszej części konferencji.